W blisko 26-tysięcznym Turku żyją i pracują dwaj policjanci, Janusz i Patryk.
Mam 24 lata, w policji jestem od 3 lat.
Posiadam pseudonim Kudłaty, tak? Patryk ma Ponczuś. Mam lat 41. Policjantem jestem od 6 lat.
Janusz jest dla mnie takim dziadkiem troszkę.
<laughs> No.
Patryk, ciasteczko.
A na razie dziękuję, później.
Bierz.
Dzięki.
Podstawa służby. Słodkie i kawa to podstawa.
Jesteśmy dla siebie cały czas, 24 na dobę.
Janusz i Patryk wyruszyli na patrol po ulicach miasta. Od jakiegoś czasu głównym tematem ich rozmów są motoryzacyjne plany Patryka, który szykuje się do kupna nowego samochodu.
Powiedz mi, no to w końcu na co się zdecydujesz?
Ja nasuwa.
A wyposażenie jakieś coś?
Na pewno będę chciał panoramę. Na pewno będę chciał... Poczekaj, to mu panu teraz.
No weź.
Dzień dobry.
Już uciekam, bo chciałem, bo córka stoi samochodem i się popsuł kluczyk i chciałem, żeby tylko go oddać. I tylko dojechałem, a gościa nie ma.
Ale drogi panie... Nie, tam jest parking, zaraz wsiadamy do pana, także proszę wsiąść do pojazdu.
Wiem, że jest parkingu, nie było miejsca. Naprawdę, ja już uciekam.
Dzień dobry, sierżant Kędzierski, policja w Turku. Prawo jazdy poproszę do kontroli. Drogi panie, wszystko rozumiem, tylko że widzi pan, jest zakaz ruchu w obu kierunkach.
Uciekam już. No.
To jest deptak. Można wjeżdżać tylko i wyłącznie z zaopatrzeniem tutaj.
Widzę. Bądź pan też człowiekiem.
Ochrona może wjechać jak najbardziej, bo mają tutaj ten, no ale kluczyk to nie jest jakiś ciężki towar, żeby...
Wie pan co, jest, bo z dziećmi stoi tam córka, wie pan. I samochód.
Gdzie córka siedzi, stoi z dziećmi?
W samochodzie, kurde, bo samochód...
Ale gdzie? No dobrze, ale no to nie jest powód do tego, drogi panie, żeby tu wjeżdżać.
No ale małych dzieci są, no, rozumie pan.
No wszystko rozumiem, ale no to...
I dzwoni do mnie, mnie obudziła, ja po 12 godzinach.
Tu są małe dzieci, no to chyba może pan podjechać na Kaliską z drugiej strony, a nie tu na zakaz. Czekać w pojeździe, za chwilę do pana podejdę.
2-2 mamy, nie? Ten. Nie idzie nic ten.
Karą dla pana będzie to, że tak długo czeka. Kierowniku, jakbyś mógł nas odprawić w systemie, bo mamy kontrolę pojazdu i jedynkę urządzenie dopisać.
Takiego chcesz kupić?
No, powiem ci, że coś w podobie. Znaczy, ja bym chciał w kolorze brązowej perły.
A, brązowa perełka. Jest, dobra, poszło.
Jedynkę.
Jedynka. Idzie coś.
Dzięki.
Idzie, idzie.
No dobra, powiem tak. Wiesz, jaka będzie moja decyzja? Moja decyzja będzie taka, że panu zwrócę uwagę, dlatego że widzę, że pan jest kierowca bezbłędny. Panie kierowco, dzisiaj zwracam panu uwagę, że sobie powoli pan wyjedzie z uwagą na pieszych, żeby pan nikogo nie potrącił, nie?
Dziękuję bardzo.
Bo tu jest deptak.
Dobrze, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dobra, wszystkiego dobrego w nowym roku. O, zobacz, zobacz, jaki jedzie. To jest moje marzenie, patrz, zobacz.
Taki suwik?
Tak, to jest moje marzenie, no. Piękny jest.
Co z tego, jak tyle samo pali, co stary.
Nie.
Powiem ci, że dzisiaj takie jakieś, nie wiem, jak...
Piękny dzień, dzień dobry. Widzisz, pan chłopiec ci powiedział dzień dobry, a ty żeś mu nie odkiwał. Więc teraz przestanie lubić policję przez ciebie.
Odkiwnąłem, o. Odkiwnąłem.
Tak.
Na zero.
Aha. Zgłaszam.
Zgłaszający twierdzi, że został pobity przez żonę. Jest awantura.
O matko.
No przyjął, jedziemy.
Rzuć no w nawigację. Coś nowego, bo przeważnie to jest tak, że pani jest pobita przez pana, nie? Ciekawe, jak mocno pan pobity.
Mhm.
Drugi albo trzeci raz w ciągu swojej służby jadę na taką interwencję, gdzie mąż zgłasza, że żona go pobiła.
Tak się właśnie odbywały, że się wiesz, gdzieś tam żona,
Normalnie. Posłuchaliśmy pana, pan sobie swoje, wiesz, takie zarzuty dla żony, bo żona go pobiła i on się obraził na żonę, a koniec końcem to... Chce pan coś od nas zgłaszać w ogóle? Nie, nie, tylko chciałem po prostu, żeby żona zobaczyła, że policja przyjechała i żeby się uspokoiła, no.
żeby policja przyjechała. Też mieliśmy taką interwencję, ale to zadzwoniła pani, że mąż przyszedł pod wpływem alkoholu i się awanturuje. No jeżeli on tam rzekomo gdzieś uderzył. Zajeżdżamy, pani nam otwiera drzwi i mówi, nie panowie, już nie, możecie sobie jechać. Mąż się uspokoił, siedzimy sobie, mówi, mąż we foteliku, mówi ten, sobie siedzi, piwko pijemy. Już jest dobrze, no mała sprzeczka tylko taka była, no. Kilka razy tak było.
Dzień dobry. Sierżant Kędzierski, policja w Turku.
Dobra, odwołuję wszystko, już się pogodziliśmy.
No ale no to chociaż jakiś dowód pana poproszę, jak się pokłóciliście.
Nie mam obecnie PESEL, mogę panu podać.
O co poszło?
To jest zwykła sprzeczka rodzinna.
No ale było w zgłoszeniu, że...
Tak. Bo mnie poniosło i do was zadzwoniłem, odwołuję to.
No to trzeba to odwołać następnym razem, to przed przyjazdem patrolu, drogi panie.
Nie byłem w stanie odwołać to przed przyjazdem patrolu, bo dogadaliśmy się półtorej minuty temu.
Rozumiem. No dobrze, rozumiem. Na pewno nic się nie stało, wszystko jest w porządku?
Świadomy tego, co mówię.
Dobrze. W porządku. No to jak pan odwołuje, to dziękujemy bardzo.
Dobra, do widzenia.
Do widzenia. Wszystko? Tak. Moim zdaniem zmarnowany nasz czas, bo może ktoś by potrzebował pomocy w tym momencie. Zdarza się to nie pierwszy raz, że się przychodzi do kogoś, a ktoś zamiast powiedzieć przepraszam panowie, że wezwałem policję, to mówi wszystko. Nie możemy reagować agresywnie w takim kierunku, no bo przyjechaliśmy do kogoś, w końcu udzielić mu pomocy. No może raz powiedział, że nie potrzebuje tej policji na zewnątrz, a w domu już mógł powiedzieć, że jednak potrzebuje, więc no nie można od razu agresją w kierunku drugiej osoby wybuchać.
Patryk i Janusz odjeżdżają w nie najlepszych humorach.